Zwyczaje i obyczaje szlacheckie w kulturze polskiej. Omów zagadnienie na podstawie Pana Tadeusza Adama Mickiewicza. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Z pewnością pamiętacie, jak będąc jeszcze w ósmej klasie omawialiście konkretne zwyczaje i obyczaje, które przedstawione są Panu Tadeuszu. One niezwykle istotne, dlatego że pamięć o tych konkretnych tradycjach narodowych jednocześnie jest sednem naszej narodowej tożsamości i nie pozwala nam zapomnieć, kim jesteśmy i skąd pochodzimy. Dlatego są one tak ważne i pielęgnowane przez mieszkańców Soplicowa. Jak chociażby odpowiednie usadowienie się wszystkich gości na uczcie, spożywanie posiłków w określonej kolejności, traktowanie z szacunkiem dam, grzeczność polegająca na tym, że wtedy w czasie posiłku należało rozmawiać. Oczywiście udawanie się w określonej kolejności na grzybobranie, tradycja polowania, na przykład na grubego zwierza, czy chociażby pięknie tańczony pod koniec Pana Tadeusza polonez, nasz narodowy taniec, skądinąd zwany także chodzonym. Te wszystkie obyczaje są niezwykle istotne, tak jak powiedziałam, mają ogromną rolę w naszej tożsamości narodowej i w kształtowaniu tego poczucia wartości płynącego z bycia Polakiem. I nie, niejednokrotnie zastanawiamy się też, dlaczego te obyczaje i tradycje czasami wymierają, czy być może były one bezużyteczne, czy być może nie sprawdziły się w jakimś nowym świecie, ale z drugiej strony, moi drodzy, bardzo chętnie do tych obyczajów i tradycji wracamy. Są one także niezwykle ważne, jak chociażby można powiedzieć ten zwyczaj i tradycja, który mamy zaprezentowane chociażby w Potopie. Zobaczcie, że nie wszystkie tradycje i obyczaje były bowiem, no cóż, dobre. I chociaż w okresie staropolskim często je praktykowano, to dzisiaj nie wyobrażam sobie, że można by było do takich wrócić. Mam na myśli tak zwany rapt, czyli porwanie panny, którą chce się poślubić wbrew woli rodziny albo nawet samej panny. Zwróćcie uwagę, że w Potopie takiego zwyczaju dopuszcza się sam Kmicic, który uprzednio spaliwszy Wołomontowicze, oczywiście usłyszał później od Oleńki, że nie chce go ona widzieć. Zakochany na zabój młody szlachcic, rzecz jasna, po jakimś czasie wpadł na ten cudowny pomysł, że porwie Oleńkę, ale jak wiecie, skończyło się to odbiciem ze strony szlachty laudańskiej pod przewodzeniem Michała Wołodyjowskiego, który stoczył zwycięski pojedynek z Kmicicem i uwolnił Oleńkę z tejże opresji. No i w Panu Tadeuszu też pojawia się taki zwyczaj, który niekoniecznie jest wart Łowania, a tym zwyczajem jest oczywiście znajdujący się w tytule zajazd, czyli zbrojne egzekwowanie swojego prawa u sąsiadów, kiedy sądy nie działają zbyt dobrze. A zatem, moi drodzy, obyczaje i tradycje są niezwykle ważne. Nie wszystkie dzisiaj kultywujemy, ale też pamiętajcie, że nie wszystkie były dobre. Zwróćcie też uwagę na przykład na ten częsty zwyczaj pojedynkowania się. My mamy nawet ten zwyczaj w lalce, kiedy Wokulski na pojedynek wyzywa barona, dlatego że ten obraził Izabelę. Wprawdzie kończy się to na tyle, że baron traci jedynie zęba, ale przecież niejednokrotnie w historii Polski, polskiej historii było wiadomo, że niektóre pojedynki kończyły się śmiertelnie. A zatem ważne, stanowiące o naszej tożsamości narodowej, ale może nie wszystkie konieczne.